Tu odpowiedź jest dosyć klasyczna, bo to zależy, co chcesz robić, dla kogo chcesz to robić. Załóżmy, że nie potrafisz jeszcze w ogóle automatyzować, nie korzystałeś z żadnej aplikacji i wydaje mi się, że pomimo tego, że na przykład N osiem N jest trochę bardziej zaawansowaną aplikacją, wybrałbym jednak ją do nauki czy na przykład do wdrażania w biznesie. Dlaczego? E, choćby i sam fakt, że możesz ją hostować na swoim własnym serwerze, czyli pod kątem bezpieczeństwa masz wszystko, załóżmy, u siebie w biurze i ty dbasz właśnie o bezpieczeństwo tych wszystkich automatyzacji i przepływu danych. Kolejna sprawa to jest to, że możesz sobie w środku uruchomić kod, co jest fenomenalne pod kątem oszczędności. No załóżmy, że to, co w Make'u zje ci sto pięćdziesiąt dwieście operacji, w N osiem N zje ci zaledwie jedną, bo jesteś to w stanie wykonać za pomocą kodu. Ale to też nie jest w sumie taka reguła, bo załóżmy, jeśli chcesz budować sobie proste automatyzacje, naprawdę nie polegające na niczym skomplikowanym, wydaje mi się, że Make będzie wystarczający, ale jeśli chciałbyś się rozwijać w tym kierunku, to raczej N osiem N, no bo tutaj jest dużo większe pole do popisu. Także wybór należy do Ciebie.